Dzisiaj będzie dobry dzień.
Dzisiaj będzie dobry dzień. Spod kołdry, Tomeczku.
Witamy we wtorek dwudziestego piątego stycznia dwutysięcznego roku.
W tej chwili temperatura wynosi minus siedem stopni Celsjusza, w wietrze, który wieje z prędkością dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, minus dziewiętnaście.
Piję łyką szklane, cisza chciałbym to znieść, jak można to na cześć ojczyzny, w której wieść przyszło życie nasze.
osiem minut po ósmej, poranne Radio Puls, a w dzisiejszym programie.
W moim ogrodzie długa zima nosiła wszystkie ciepłe uczucia. W moim ogrodzie.
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy.
Chłopcy gdzieś tam jadą, a może już stoją. Na razie zostawimy ich chwilę w spokoju. Ja tylko podam Państwu, co się dzieje na autostradach i drogach w Toronto.
Radio Puls, dzień dobry. Proponuję, żeby pan się nagrał na naszą sekretarkę automatyczną, jeśli pan poszukuje pracy.
No i losujemy teraz czapeczkę i kubeczek z emblematami tygodnika Polityka, ufundowanym przez tygodnik Polityka i Wartex Distributing.
Bringing you the words and music from around the world. We are seven seventy A M Radio, W T O R, Youngstown, Toronto.
Pulse, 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 pulse. Power Play. You're listening to another D J Jack Power Play.
Witamy w naszym studiu serdecznie gościa z Polski, nie pierwszy raz, bo już gościliśmy go kilka dni temu. To pan Marian Opania, znakomity aktor filmowy, teatralny. Jak się okazało, również prześwietny kabaretowiec.
Interpretator piosenek tak genialnie, genialnie śpiewający piosenki Brela i, i, i Wysockiego, że drodzy Państwo, z, jak to się mówi, z otwartą gębą człowiek siedzi, patrzy i słucha. Jakie wrażenia? Bo to tak, takie, takie <laughs> sakramentalne pytanie zawsze po koncercie.
Wiecie, chłopcy, na wstępie chciałem pogratulować wam prowadzenia tego radia. Kilka razy słuchałem i jestem zauroczony profesjonalizmem, wdziękiem, inteligencją, z jaką to robicie. Także gratuluję.
A dzisiaj też nas kręcą cały czas, no cały czas z tym przylepionym uśmiechem, ale nie powiemy dla kogo, nie powiemy gdzie. Może trochę później, jak będziemy pewni, że oni to wyemitują.
Wszyscy czują błogi luz, gdy słuchają Radia Puls. Czy ty czujesz?
Tak, to chyba będziemy się żegnać z Państwem. A żegnamy się serdecznie i życzymy pięknego dnia i pięknego uśmiechu i mnóstwa życzliwości dookoła.
Do jutra do godziny ósmej rano. Żegnają Państwa Teresa Szramek, Robert Szelążek, Tomek Piwowarek, Jacek Łasiński, Piotr Hoffman i...
I właściciele radia, jeden z właścicieli, dzisiaj na dyżurze Ryszard Rentel.
Życzę miłego dnia,
Do usłyszenia.
miłego wieczora, miłej nocy.
Do jutra. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.